W tym roku odbywa się ósmy zlot miłośniczek zabytkowych Mercedesów. Spotykamy się w Wąsowie, Nowym Tomyślu i Chobienicach. W wydarzeniu bierze udział siedemnaście załóg. Samochody od lat siedemdziesiątych, najmłodszy jest z dwa tysiące trzynastego roku.
Czujemy się wspaniale, jak to na She's.
Ten kolor zdecydowanie odzwierciedla nasz nastrój.
Poznałam nowe osoby, dziewczyny są świetne.
Jesteśmy w pięknym miejscu Pałacu Wąsowo, dużo natury, dużo historii, niesamowite opowieści.
Humory nam dopisują i nie możemy doczekać się dalszej trasy.
Uwielbiamy tu przyjeżdżać i się zobaczyć, co się tutaj dzieje w ogóle.
Tam mocno. Nie, ja, ja sama.
W Nowym Tomyślu odbył się konkurs na najatrakcyjniejsze auto zlotu. Na trasie zwiedzamy Muzeum Wikliniarstwa i Chmielarstwa w Nowym Tomyślu.
Tegoroczna edycja jest rzeczywiście wyjątkowa, dlatego że kolor, który nam towarzyszy, jest bardzo energetyczny i też jest wyjątkowy. Wszędzie nas widać. Dodaje on nam naprawdę skrzydeł na każdym kroku. Trasa była cudna, bo prowadziła przez zakątki urocze tutaj zachodniej Wielkopolski.
Wszystkie były przepiękne, przepiękne tereny, przepiękne lasy, pola, łąki.
Ponadto super atmosfera, świetne miejsca, komandorki wybrały <clears throat> znakomicie, tak żeby każda z nas czuła się komfortowo i dobrze się bawiła.